Elo, da się obrócić kamerę podczas wideo? Elo, elo. Obróć się kamerko. Chyba nie. Siema. Siemano. Mam nadzieję, że mnie widać. Dzisiaj zrobimy, jeszcze raz na wszelki wypadek. Dzisiaj zrobimy taki przegląd gierek szybki, które mam. Byście zobaczyli, ile tego jest. Się autofokus zrobi. Okej, jak widzicie, trochę tego jest. Cała środkowa ta. Światło. Ono jest na razie w dzień, to na razie niepotrzebne. Idziemy po kolei. Tu będą steamowe z prawej strony. Tutaj będą, które nie potrzebują. Ach, ciężko nie. Dajcie mi chwilę. Nie, to jest na pewno nie. To nie jest Steamek. Jak wyjdzie pierwsza, to już będą wychodzić. Też. Cross America. Towards. Sudden Strike. The Movies. Dajcie mi chwilę. Fallouta to nie jestem pewien, ale muszę się upewnić. Nie. Fallout też jest bez ten. Alone in the Dark. Ekstra klasyka, to na pewno jest. Skyrim to wymaga Steama. Wiedźmin to jest dodatek, w ogóle oddzielnie powinno być. Tony Hawk, American West Underground, to też bez Steamowe. Atari, kolekcja. Trochę tego jest tam jeszcze w środku. Na razie jedziemy to. Kolekcja klasyki, ale nie pamiętam. Nie, to też na pewno nie. Night. Nashold, to jakoś tak się nazywało. NHL 2001.
O, to na pewno jest Steamowe. Mafia dwójka, edycja ostateczna. Bitwa o Midway. Wiesiek. Pierwszy. To jest tu. Company of Heroes, Kompania Braci. Need for Speed Underground. Okej. Składanka CD Action Jack Alliance 2,5. Only Alive Forever. To jest. Okej. Trackmania United. To jest Steamowe Medal of Honor Airborne. Dodatek do Neverwinter dwójki Gniew Zichera. Tu. Zemsta Urzędasa w polskiej wersji językowej. Ej, możesz nie padać. Commandos 3 Droga do Berlina. Race, to jest Steamowe. Newbie Race. Kurwa, tak to wygląda. Płytka. To już jest wszystko podpisane na Steamie. Ta, co można zniszczyć, tam się można niszczyć. Mało gier mam tutaj Steamowych. Wolfenstein pierwszy. Tylko już to jest wersja ten. No, Jezus Maria. Nie New Colossus, tylko pierwszy Wolfenstein. FSR. Extreme Exigo. To jest z tej samej serii, o, przepraszam, z tej samej serii co Władca Pierścieni, też taka Freedom Fighters. Około 200 gier tu chyba będzie, jeśli dobrze mnie pamięć nie myli. The Sims 2. 200 gierek powinno być. Battlefield 2142 to jest Steamówka.
Moto Legendy PRL-u.
Legendy toalety.
Need for Speed Hot Pursuit. Trójeczka. SimCity 4000 Deluxe Edition z dodatkiem. Wszystko, zobaczcie, wszystko bez Steama. Mega City USA 2005. American Conquest to jest z tych serii kozaków. To są poszczególne, to nie jest jedna gra, tylko to są trzy, cała trylogia. Nie pamiętam, czy to jest chyba Alert Alert, ale chyba trójka i to jest nie wiem, czy to jest, na razie odłożymy. Zaczynają się gry. Street Fighter Capcomu. Który to jest? Czwórka chyba. Tak. Street Fighter 4. Fear od Sierry. Nie wiem, czy on ma dodatek, czy nie. Nie, w polskiej wersji językowej. Teraz co tu mamy? Jak? Horizon. To jest Steamówka Horizon. Kings and... Jak? Kings of Honor. O, jako starocie. Jak Anno. Wojna o koronę. Dusk 12, Strefa Śmierci. Strzelaninka. Port Royal. Zobaczcie, i tam jeszcze jest. Black and White, dwójka.
Star Wolf, Gwiezdne Wilki. O, i tu jest coś to są pierwsze francuskie, które gry się trafiły. Just for Adventure. Co? To nie jest Steamowe, to jest francuskie. Age of Empires. Okej. Panzer. Codename Panzer House of One. Niektóre to są takie. Grid to było Steamowe. To jestem pewny. Speed Excessive. Od Splaya gierka. Tu jest co? Ankh. To jest przygodówka. Tylko że też niestety po francusku. To jest druga gra. Był zestaw chyba za dwie dychy. O, tu trzecia. Z tej samej. Just for Adventure. To jest też przygodówka, tylko francuska. Można się języków nauczyć. Dungeon Keeper. Z dodatkiem. Dodatkowo zawiera Dungeon Keeper Dungeon. Star Wolves 2 Gwiezdne Wilki. Druga część. Po polsku, po naszemu. Okej. Tajemnica. Wyspa Tajemnic, gra przygodowa. Po polsku. Ja pierdzielę, jeszcze dopiero, dopiero żeśmy ruszyli. Medieval 2 Total War i to jest Steam. GTI Racing. To jest Bioshock, tylko tu nie jestem pewny, ale Bioshocka mam też na Steamie. Legacy of Kain Antynologia, czyli wszystkie Legacy of Kain. Legacy of Kain zamienia się później chyba w Drakulę.
Mnie myli. Premium dysk do Prince of Persia, cała trylogia. Piaski Czasu. O, tu jest trylogia. Dwa Trony, Piaski Czasu i pierwszy Prince. Dobra. Enemy Territory, Quake Wars. Zobaczcie, 12 minut, tyle przeszliśmy, a to jeszcze się nie kończy. Druga sta. Odświeżony Tomb Raider, to jest Steamówka. Co mamy dalej? Neverwinter Nights, podstawka. Do tego wszystkiego mam klucze. O. O. Okej, oddzielnie, żeby mi się przypadkiem coś nie aktywowało, żeby mi... Dobra, następne. Trzynastka. Teraz niedawno wyszła ta reedycja trzynastki i jest do niczego. Na szczęście mam oryginał. Kozacy, dwójka, Wojna Napoleońskie. Kolejny tytuł, który wyszedł na Steamie też. Dark Souls Reaper to Die Edition. To jest Steamówka. Odpalę się. A, okej. Chrome. Nie mogę, tu mam chyba klucz, jeśli nie pamiętam. Oj, tak. Tu jest Chrome. To kolejny Gothic. To jest Arcania, upadek Satterfire. To jest po polsku, to jest dalsze dzieje Khorinis. To jest Arcania. Stalker, Czyste Niebo. Wiedźmin 2, Zabójca Królów. Nina, Kroniki Agenta Tunele Afganistanu. To jest to, co Energik Krapik ten. No nie wiedziałem wtedy jeszcze. Tu jest coś po francusku. 13. stulecie, Death of Glory.
Po francusku. Far Cry 2 to jest Steamowe. Już podpięte. Anno 1503 Nowy Świat. Złota edycja. Jezu, to się nie kończy. Dunkierka. Tajne akta Dunkierka. To jest przygodówka. Cała seria Assassin's Creed Reins.
Jakie Assassin's Creed?
No mam Assassin's Creed Brotherhood, dwójka i Revelation. Cała ten to jest Steamowe. The World War 1 Battleground. Oj. City Life. Kings of Bounty.
O Jezu.
Legenda.
Kolejny chłam.
Dobra gierka. Kings of Bounty. Wojownicza Księżniczka. O, rzadka gierka. Sherlock Holmes Przebudzenie. Kolejny dodatek. Kompania Braci na linii frontu. Europa Universalis trójka. To jest Steamówka, ale Omerta City of the Gangsters. O, trochę już Steamówek zaczyna się robić. To też jest Steamowe. Super Taxi Driver.
Super Taxi.
Arcania Gothic 4.
Jak to Gothic 4?
No Arcania to jest Gothic 4, to są dalsze losy Bezimiennego. To jest Steamówka.
A, dobra.
Kozacy trójka. To jest Steamek jeszcze dobrze.
Naprawdę remake, kurwa, jedynki.
Torchlight. To jest bez Steama.
Gra naprawdę Kozacy, czy to jest największe gówno, jakie powstało.
Nie obrażaj.
On jest gorszy, on się gorszy od jedynki. Przecież.
World Conflict Complete Edition. Okej, nie pamiętam.
Nie obrażam, tylko mówię prawdę. Tam jest 20 tysięcy kurwa linii jednostek.
Lego Lord of the Rings. Lego Lord of the Ring Władca Pierścieni. Tej gry już nie kupimy. Trzymają kuźwa.
Dlaczego nie kupię?
No bo nie, już nie tłoczą jej. The Guild 2.
A.
Antynologia, czyli wszystkie dodatki. O kurde. Jestem w połowie, a mnie ciśnie. <laughs> Dobra. Zaraz wracam. Nie będę przerywał. Momencik. Pośpiewaj.
Tak, jasne. No. Dlaczego? Jesteś mi. O, płytki. Nie bądź. Teraz chodź tu do mnie, bąka, puść, bo nie przy mnie bądź. Przy mnie bądź. Nie zesraj się, nie chcesz. Teraz. O.
Okej, już jestem. Sorry, że tak długo. Ponuciłeś, pośpiewałeś trochę? Przepraszam, że tak długo. Ale zobaczcie, jak ta kubka rośnie. Jak to, ile to już zajmuje. Dobra. Skończyliśmy na kompanii braci, tak? Dalej. Majesty. Złota edycja. Dobra strategia, tylko że nie można ludkami sterować. Lost Zagubieni, to jest o tej wyspie z rozbitkami. Medal of Honor, Allied Assault. To jest, nie wiem, Dead Track Resurrection. Broken Sword piątka. Czwórka nie działa. Nie, czwórka albo trójka mi robi jaja. Call of Duty dwójka. Nibiru. Mam wersję na PS, na P, na tym, na Steamie i mam wersję, która nie potrzebuje Steama. To dalej. Cała trylogia Maxa Payne'a. To jest Steamowe na 100%. The Settlers, Dziedzictwo Królów. Bardzo ładna animacja.
Złota edycja oczywiście tam było. Syberia. Pierwsze dwie części. Mount and Blade Ogniem i Mieczem. Bardzo dobra rzecz. Niestety steamowe. Dodatek, wersja rozszerzona audio do Wiedźmina jedynki. Overspeed High Performance Street Racing. To jest Steamówka. The Royal Marines Commando. Just Cause. Teraz już jest czwórka. Zaraz niedawno będzie. Steamowe. Pirate Hunter. Operacja Pustynny Grom. Mirror's Edge pierwszy. Buku Domino. To jest wszystko bez Steama. Można spokojnie pograć. Operacja Flashpoint. Też mam wersję Steamową tego. Beat Up Millionaire 2 edycja. Za taki zabawny teleturniej. The Sims 1 Balanga, dodatek do gry. Guild. Klątwa zagubionej duszy. Nice. Commandos Ultimate Anthology, cały zbiór Commandosa bez Steama. Lords of the Fallen to oczywiście Steamowe, z dodatkami wszystkimi. Tu jest ten Ankh, Le Col, nie wiem, jak się to czyta. Przeczytajcie sobie, bo ja francuskiego nie znam. To jest trzecia gra z tego zestawu. Kurka wodna, pierwsza, strzelamy do kaczek. Nie, to nie kaczka, do kurek. Painkiller Resurrection. Resurrected. Dziwna wersja.
Bardzo rzadki. I ostatnie. O! O, tą grę potrzebuję tylko z Ekstraklasyki. Arthur Kings. Mam to, ale nie mam tego w Ekstraklasyce.
Króla Artura?
Tak, Król Artur jest, był w Ekstraklasyce, ale tego nie mam. Ale to jest, można normalnie odpalić. To nie trzeba Steama do tego. I zobaczcie, ile gier tu z boku. Dopiero mamy pół godziny. A ja dopiero przez połowę przeszedłem.
I chcesz całe to nagrać?
No chciałbym, ale zrobimy przerwę. Okej. Zrobimy przerwę, bo trzeba drugą tą, tam jeszcze dwa rzędy są.